Początek roku szkolnego to także czas zapisów na zajęcia dodatkowe. Młodzieżowy Dom Kultury w Puławach jest gotowy na przyjęcie nowych podopiecznych pod swój dach. Już można zapoznawać się z ofertą zajęć pozalekcyjnych, jakie zostały przygotowane na ten rok. Różnorodna tematyka i formy prowadzenia zajęć służą rozwijaniu zainteresowań, wsparciu utalentowanej młodzieży oraz pogłębianiu wiedzy wykraczającej poza szkolne programy nauczania.
35 różnych form w tym roku szkolnym. Zapraszamy serdecznie. Są to zajęcia fotograficzne, plastyczne, teatralne, muzyczne, literackie i wiele, wiele innych. Wystarczy wejść na naszą stronę, pobrać kartę zgłoszenia, ewentualnie przyjść do nas do sekretariatu, wypełnić. Trzeba mieć 6 lub do 26 lat. Przyjmujemy wychowanków z rodzicami. Ci, którzy mają już 18 lat, wypełniają kartę sami. Zajęcia zaczynamy już od 13 września. W tym roku planujemy też bardzo dużo wydarzeń kulturalnych, konkursów, festiwali. Takim największym festiwalem, który w tym roku będziemy organizować, to festiwal tańca w maju. Jest to wojewódzki festiwal. Przyjeżdża bardzo dużo uczestników. W tamtym roku było około 700. Wstęp na nasze imprezy jest darmowy. Już 27 zapraszam Państwa na godzinę 17 do naszej galerii. Będzie otwarcie wystawy rzeźbiarza pana Tadeusza Dymkowskiego. Będą organizowane konkursy dla dzieci i młodzieży z terenu powiatu puławskiego. Między innymi konkurs ortograficzny, konkurs wiedzy o regionie puławskim, konkursy patriotyczne o charakterze patriotycznym, ale też wiele, wiele innych. Zapraszamy na naszą stronę na mdkpulawy.info. Tam cały czas pojawiają się informacje, co, kiedy, gdzie. Zapraszamy do odwiedzenia naszej placówki.